Kiedy słyszymy o powodzi czy innych klęskach żywiołowych, nasza pierwsza myśl automatycznie jakby kieruje się w stronę tych, którzy stracili domy, majątek, czasami nawet bliskich. Ja może trochę z racji mojego doświadczenia w pracy terapeutycznej z mundurowymi, czyli żołnierzami, policjantami, strażakami, ale też ratownikami medycznymi, lekarzami. U mnie jest trochę inaczej. Moje myśli automatycznie kierują się również w stronę tych, którzy tą pomoc niosą. I ja pewnie bardzo bym chciał, żebyśmy my wszyscy częściej pochylili się nad tymi, którzy właśnie tą pomoc niosą, bo bez nich w takich sytuacjach, jaka teraz ma miejsce, byłoby naprawdę ciężko. Mam doświadczenie w pracy właśnie z żołnierzami, strażakami, ratownikami pola walki, którzy taką pomoc niosą zawodowo. I dziś chciałbym zaprosić Was do tego, żebyśmy wspólnie przyjrzeli się psychice osób, które niosą tą pomoc, pomoc ofiarom, na przykład powodzi. Często to właśnie oni są na pierwszej linii frontu i muszą radzić sobie z naprawdę ogromnym obciążeniem psychicznym. Bo kiedy jesteś na miejscu katastrofy, w której liczy się dosłownie każda sekunda, pojawiają się różne mechanizmy obronne, które, one z jednej strony pozwalają działać w ogóle w stresujących warunkach. Zwykle aktywowane są te najbardziej podstawowe reakcje. Walka lub ucieczka. No w przypadku niosących pomoc to jest przede wszystkim walka. Co się dzieje? Rośnie adrenalina, skupienie i koncentracja są na najwyższym możliwym poziomie. A organizm często działa w takim trybie automatycznym. I jest takie zjawisko, które czasem nazywamy wtórnym stresem traumatycznym. W trakcie akcji ratunkowych osoby pomagające często stykają się z ogromnym cierpieniem. Cierpieniem innych ludzi, cierpieniem zwierząt. Mają styczność z wszechotaczającym poczuciem straty i świadomość tego, że nie zawsze można pomóc każdemu, a przecież nie zawsze da się każdemu pomóc, bywa naprawdę obciążająca. I mówię to jako terapeuta, ale również jako ratownik. Wtedy właśnie w takich sytuacjach pojawia się coś, co możemy określić wtórnym stresem traumatycznym, on jest efektem traumy, której my doświadczamy w wyniku kontaktu z ofiarami traumy. No i oczywiście ratownicy, strażacy, wojskowi, wolontariusze, tak jak każdy inny człowiek, mają pewne swoje mechanizmy obronne, aby przetrwać takie naprawdę trudne sytuacje.
Pomagający często zaczynają się dystansować emocjonalnie. To się pojawia jakby automatycznie. Tworzy się pewnego rodzaju pancerz, który ma w założeniu chronić tych ratujących przed przeciążeniem emocjonalnym. To naturalne, to zrozumiałe, że taki pancerz się wytwarza, aby jakoś nam ulżyć w cierpieniu. Ale długotrwałe korzystanie z tego konkretnego mechanizmu obronnego może prowadzić i bardzo często prowadzi do naprawdę poważnych problemów psychicznych, bo nie da się bez końca uciekać przed swoimi trudnymi emocjami. One prędzej czy później do nas trafią. No lepiej, żeby nie trafiły do nas podczas akcji ratunkowej, prawda? Te mechanizmy obronne są skuteczne, ale w bardzo ograniczonym czasie i są dla naszego organizmu, dla naszej psychiki, no jednak dosyć kosztowne. A jakich emocji w ogóle doświadczają osoby pomagające w takich kataklizmach? W ogóle w sytuacjach ekstremalnych, takich jak chociażby powódź, emocje są niezwykle intensywne, ale też różnorodne. W ogóle to, czego doświadczamy podczas akcji ratunkowych, potrafi być niezwykle silne i niezwykle silnie na nas oddziaływać. No bo oczywiście ci ratujący zazwyczaj czują ogromne współczucie dla tych, którym pomagają. To właśnie te emocje pchają ich do działania. Bez tych emocji być może w ogóle nie podjęlibyśmy się takiej pomocy, ale te same emocje jednocześnie mogą stać się źródłem przeciążenia psychicznego. Dlatego właśnie tak istotne jest, aby ci pomagacze na bieżąco mogli liczyć na wsparcie doświadczonego psychologa, psychoterapeuty, aby nie doszło właśnie do takiego przeciążenia, bo to byłoby dramatyczne dla nas wszystkich. No a jeśli nie korzystają na bieżąco ze wsparcia psychologicznego, zdarza się, że pomimo swoich ogromnych wysiłków, no ratownicy nie są w stanie pomóc wszystkim. I to poczucie bezradności, kiedy widzisz cierpienie innych, a nie masz możliwości działania, jest niezwykle trudne. Szczególnie jeśli połączymy to z tą ogromną empatią, którą ratownicy odczuwają. Takie doświadczenia bez wsparcia psychologicznego mogą pozostawiać w takiej osobie ratującej głębokie rany i mogą usztywniać ten pancerz, o którym mówiłem, do takiego stopnia, że w życiu prywatnym zawalają się im małżeństwa, walą im się relacje, tracimy kontakt z dziećmi, taki dobry kontakt, zaczynamy odsuwać od siebie przyjaciół. Bez wsparcia doświadczonego terapeuty tak właśnie bardzo często się dzieje. Z reguły takie osoby Trafiają jednak do terapeuty kiedyś, ale najczęściej dopiero, gdy już ich małżeństwo, ich życie prywatne po prostu leży w gruzach. Praca tych wszystkich ratowników to nie jest pojedyncze doświadczenie, na które na przykład wyeksponujemy się i koniec, i zajmujemy się czymś zupełnie, zupełnie innym. Zwykle taka praca ratownika trwa dłużej, to są długie godziny, dni, tygodnie, kiedy akcja ratunkowa jest przedłużająca się, a warunki, tak jak podczas powodzi, skrajnie trudne, całkowicie naturalne jest, że może pojawić się takie uczucie jak irytacja, złość. I ta złość bywa skierowana zarówno na sytuację, co jest oczywiście chyba naturalne, dla wszystkich zrozumiałe, no i niezaskakujące, ale czasami ta złość i irytacja u osób ratujących może być nawet skierowana na samych poszkodowanych. No i teraz zobaczcie, z perspektywy psychiki człowieka, ratownik pełen empatii sam w sobie widzi, odczuwa irytację wobec tych, którzy potrzebują jego pomocy. I co się dzieje? Takie zestawienie prowadzi do poczucia winy. I teraz jeśli ten strażak, żołnierz, ratownik medyczny jest pod opieką stałą terapeuty, możemy zaadresować i zająć się tymi sprzecznymi, trudnymi do pogodzenia się emocjami. Ale co jeśli z tego wsparcia pomagacz nie korzysta? Wyobraźcie sobie, jak trudne może być życie z takim mylnym poczuciem, że my robimy coś złego. Z pomocą doświadczonego terapeuty często udaje się dotrzeć do emocji bardziej nam służących, bardziej nam pożytecznych. I dzięki temu wszyscy ci ratownicy korzystający ze wsparcia psychologicznego wydobywają z siebie to, co im służy, to, co im pomaga, to, co ich wzmacnia i to, co ich uodparnia na tą strasznie trudną sytuację. Dzięki temu uczą się odczuwać ogromną satysfakcję ze swojej pracy. Na przykład, kiedy uda się im uratować czyjeś życie, czyjeś zdrowie. Uczą się z terapeutą pielęgnować w sobie to uczucie. To ważny element, który potem motywuje ich do dalszych działań. Bez tego oni nie byliby w stanie nam dłużej pomagać. A ja zawsze, kiedy mówię o potrzebie wsparcia dla osób niosących pomoc, zawsze znajdzie się ktoś, choćby jedna osoba, która wie lepiej, co powinienem ja robić. I mówi, że zamiast o pomocy ratownikom powinienem mówić o pomocy poszkodowanym, matkom, ich córkom, chorym dzieciom. No tak, oczywiście, poszkodowani potrzebują wsparcia, 100% racji. Ale jeśli nie zajmiemy się, nie zaopiekujemy się stanem psychicznym ratowników medycznych, strażaków, wojskowych, policjantów, lekarzy, pielęgniarzy, kto będzie nam pomagał? Kto będzie pomagał tym poszkodowanym w powodzi?
To tak jak lecimy samochodem i samolotem i następuje rozszczelnienie kadłuba. Wtedy wyskakują te maski tlenowe. W takiej sytuacji najpierw maskę zawsze zakładamy sobie, a dopiero potem pomagamy innym, bo inaczej taka pomoc będzie bardzo krótkotrwała. My komuś założymy maskę, a potem sami po prostu padniemy. Z mojej obserwacji osoby niosące pomoc potrzebują równie dużo wsparcia psychicznego, co ofiary katastrof. Dlaczego? Przede wszystkim z powodu przeciążenia emocjonalnego, które z czasem bardzo często prowadzi do wypalenia zawodowego, a w skrajnych wypadkach także do PTSD, czyli zespołu stresu pourazowego. Jeżeli jest to długotrwająca akcja, to nawet jest Cptsd, czyli taki bardziej skomplikowany zespół stresu pourazowego. I w tym punkcie chciałem wszystkich Was prosić o pomoc, abyście upewnili się, że ten film dotrze do każdego ratownika medycznego, do każdego strażaka, do każdego żołnierza, do każdej osoby, która niesie pomoc w takich dramatycznych sytuacjach jak chociażby powódź. Niech oni to zobaczą i niech oni przyjmą do siebie, że jeśli pozwolą o siebie zadbać psychicznie, to dzięki temu będą w stanie dłużej i skuteczniej pomagać nam, całemu społeczeństwu. Bardzo jestem ciekaw, czy macie jakieś przemyślenia, jeżeli chodzi o pomoc, którą moglibyśmy objąć również tych ratowników. A może nie warto? Może sami powinni sobie dawać radę. Podzielcie się ze mną tymi obserwacjami w komentarzach. Do zobaczenia.